O.
O, fajnie, zrobiłam taką...
O, przyszedł Nasus.
Warwick.
War. I jeszcze Urgot idzie.
Gdzie? No idziemy.
Ale się wbił.
A nie, Urgot nie idzie.
On może się wbić, bić.
O, Warwick to tak się rzuca.
Oni się wszyscy rzucają.
No chodź Nasus, no chodź.
Jakieś nowy.
Nasus se siedzi.
My sobie puszujemy na midzie. Tam ci, tam ci się bawią po
I wpadł jeszcze tak pięknie.
No teraz tego ulti.
Wow, Teemo jeszcze.
Widzę, nie mam.
Mam ulti jak coś.
No chodź tu. <laughs>
Ja deda bym miał, a nie użył ulti. Kurde.
<laughs> Rzucił się na mnie, jeszcze się boi.
Tylko poczekaj, ja sobie odrodzę tylko manę, żebym mógł... Chyba weszło na niego.
Weź na tuta.
Jak idziesz tam tą wieżą?
Mm, ja? Mi?
No.
O, cały czas nie mogę zaatakować, Urgot stoi.
Kończymy z tą wieżą.
No kończę i chodź tu do mnie.
Holender.
Trenda zaraz w nas wbije. Coś takiego.
O, Urgot. O, to fajnie.
Urgo.
To ja teraz będę... To ja dobra, może spuszuję.
Przyjdź. Ile tam zostało tej wieży, bo nawet nie patrzyłem.
Wy jeszcze nie macie butów?
No, trochę.
Ej.
O, to... Ja mam.
Ja mam.
To ciekawe.
Ja mam.
Po co mi buty?
<laughs>
<laughs>
Akali nie ma.
Nie, nie miałem akurat.
Twitch Malzahar.
Miałem tyle, że czapka mi starczy.
O, nas przylazł.
Na nas się zbierają.
Piękny jest ten Nasus. Odchodzi.
No, jak, <laughs> go można jechać jak chcesz.
Tu każdego można jechać jak chcesz.
Jedynie Trynda ma to ulti.
Ten, ma piłka. No. No.
No jak ja biorę czterysta ulti,
Ja z jakimi ja mam?
Ej, ktoś do góry.
to ja pójdę. Mam teleport.
To ty puszuj, bo ja będę pilnować, żeby się nie zbliżył.
Tak?
Jeszcze ani razu nie użyłem ulti.
Puszczaj. Ej Maciej. Al, albo idź tam pomóż.
Tej.
No, dead. Trudno.
Dobra, nie dało się, nie dało się pomóc. Trzech się.
Wiem, nie wiem.
Ej, uciekaj, uciekaj.
No bo ty masz tu.
Chodźcie do mnie, ja z nimi się lubię bawić. O Boże.
No chodźcie.
Ja cofnę, bo mam dwa tysiące siedemset kasy.
Wiesz to. Albo nie, ja jeszcze nie.
Buty se kupiłem.
Ja mam buty.
Ej, Nasus!
No chodź tu.
U nas, on jest taki prosty.
Widzę. Dawaj go.
O, ja chcę skajsować jeszcze.
Dawaj, ja już widzę.
Legenda!
Kurde.
Nie udało ci się. Legendary.
No ale mam przynajmniej asystę.
A Tryndamere sobie e, le- ledwo radzi z super minionem, ale...
Fajnie, jestem
Szczerze.
No bo on jest tak fidnięty, zobacz na jego staty.
Nie, dobra, ja nie będę się pierdzieli z moimi temami.
Idę na dżunglę.
Co kupiłeś?
O, Urgot. Fajnie.
Ej, ale tamci mają dużo killi.
No, dwadzieścia jeden do trzech. A nie, bo już się już było. O, Akali przylazło. No, tak.
Dobra, kończymy z tą wieżą na prawo.
Ja zaraz do ciebie idę, bo tutaj się...
Dobra.
O Jezu, jak się nawalają. Ten tylko kile zrobi.
Biorę już ją.
I znowu mi się wylagowało, cholera.
Biorę.
No.
Ale lag!
Zabiję. Ale słuchaj.
Ale to przez nagrywanie.
Ale to mi wieżę za.
No lagi są przez nagrywanie.
Ale zleniłem.
Co jest? Ja.
Założę się, że zaraz sobie będę
Ale już...
O, o. Też mam lekkie lagi.
Dobra, mi się już uciekł. Pa?
Ej, co to było?
Nie!
Nie, dobra, uci-
Uwaga, bo nas na was.
No.
Dobra, uciekam.
Nie mamy co się z nimi bawić. Good. Możesz mówić.
<laughs>
No wiem. Lubię ten dźwięk. Czekaj. Blue jest tam, no nie. Pomóc? <laughs>
No na pewno. Byś skresował mu.
No. O, nasu.
Czy dżunglerzy y, dołączą do nas?
O. Ej, w surrendera puścili.
To jedziemy jeszcze!
Żegnajcie.
Legenda!
A! Ile?
Ja. Ale długa, długa gra.
To co, zakończenie mów, nie?
Subskrybujcie, oceniajcie i komentujcie. Zapraszam do następnego odcinka.
Para.